Witam serdecznie widzów Kroniki Wadowickiej wraz z jej redaktorem, panem Władysławem Bieńkiem. Jesteśmy w piękne popołudnie na wadowickim cmentarzu i proponujemy Państwu pierwszy odcinek z cyklu Zwiedzamy cmentarz parafialny w Wadowicach. Otóż cmentarz, na którym znajdujemy się, akurat w tym roku liczy lat sto siedemdziesiąt pięć, bo jak udało mi się to ustalić w pracach nad książką dotyczącą cmentarza, został założony w roku tysiąc osiemset dwudziestym drugim, no czyli akurat sto siedemdziesiąt pięć lat temu. Z przeglądu ksiąg zmarłych dawnej wadowickiej parafii, bo dziś niektóre z tych ksiąg znajdują się w Jaroszowicach, w Tomicach, w Ponikwi, wynika, że na tym cmentarzu pochowano w ciągu stu siedemdziesięciu pięciu lat około trzydzieści osiem tysięcy zmarłych w Wadowicach. Jest na wadowickim cmentarzu wiele miejsc, wiele grobów godnych zapamiętania, godnych zobaczenia. W dzisiejszym programie chciałem Państwu wskazać groby ludzi sławnych nie tylko w Wadowicach, ale sławnych Polaków. Przy czym jako kryterium tej, nazwijmy to w cudzysłowie, sławności przyjąłem fakt, że są to osoby, są to wadowiczanie, których nazwiska są notowane w polskim słowniku biograficznym. Stoimy przed grobowcem rodziny Nikliborców i Piestraków, w którym został pochowany jeden właśnie z wadowiczan, którego nazwisko mogą Państwo znaleźć w polskim słowniku biograficznym. To jest profesor matematyki Władysław Nikliborc. Napis akurat jest trochę nieczytelny. Był on synem Szczepana Nikliborca, który był prawnikiem, radcą sądowym, sędzią Sądu Okręgowego w Wadowicach. Był wybitnym matematykiem, profesorem Politechniki we Lwowie, Politechniki w Warszawie oraz Uniwersytetu Warszawskiego, członkiem Polskiej Akademii Umiejętności, Akademii Nauk Technicznych i Towarzystwa Naukowego Warszawskiego. Zajmował się wieloma trudnymi problemami matematyki, między innymi z teorii równań różniczkowych. Podjął również bardzo trudny problem, trudne zagadnienie astronomiczne, mianowicie zagadnienie tak zwanych trzech ciał.
W tymże grobowcu pochowany jest również Stanisław Sopicki, dziennikarz i działacz polityczny, przed wojną bliski współpracownik Korfantego i redaktor gazety wychodzącej na, Śląs- na Śląsku pod tytułem Polonia. Stanisław Sopicki pisał między innymi o polskości Śląska, dlatego też kiedy wybuchła wojna, musiał uchodzić z kraju i przebywał na emigracji w Londynie. Był również przez pewien czas ministrem rządu emigracyjnego. Zmarł na emigracji w Londynie, a jego prochy zostały sprowadzone przez syna pana Jana Sopickiego, znanego wadowickiego notariusza, do Wadowic i tutaj w tym grobowcu pochowane. W tej chwili stoimy przed nagrobkiem Alberta Gąsiorowskiego, również człowieka, który, którego biografia jest w Polskim Słowniku Biograficznym. Nie był z urodzenia wadowiczaninem, bowiem urodził się w Jaśle, ale przez wiele lat, bo od roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego do tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego był profesorem miejscowego gimnazjum. Albert Gąsiorowski był również znanym w owych czasach literatem. Opublikował w ówczesnych gazetach oraz oddzielnie wiele prac, wiele książek, a ogłaszał je pod dwoma pseudonimami, pseudonimami, mianowicie Górowski i Tristis. Między innymi w Wadowicach napisał kilka opracowań dotyczących naszego wybitnego poety Adama Mickiewicza. Albert Gąsiorowski zmarł w Wadowicach w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym. Tutaj został pochowany na ładnym, starym nagrobku, trochę niekompletnym, bo brakuje krzyża u góry. Jest również jego podobizna z fotografii z tamtych lat. Kolejne miejsce na wadowickim cmentarzu, mianowicie wielki obelisk i grób, w którym pochowana została Sabina z Langfortów Morelowska, żona Juliana Feliksa Morelowskiego, doktora praw i publicysty, który w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa do dziewięćdziesiąt sześć był zastępcą prokuratora oraz prokuratorem w Wadowicach, członkiem założycielem Sokoła. Później robił większą karierę jako prawnik, był sędzią Sądu Najwyższego i Kasacyjnego w Wiedniu i uzyskał tytuł radcy dworu, czyli hofrata przy Sądzie Najwyższym. Otóż Sabina Morelowska Jest matką profesora Mariana Morelowskiego, który był uczniem wadowickiego gimnazjum i był wybitnym historykiem sztuki, profesorem Uniwersytetu Stefana Batorego w Wilnie, Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, Uniwersytetu we Wrocławiu. Profesor Marian Morelowski znany był również z tego, że po pierwszej wojnie światowej w latach dwudziestych, a następnie po drugiej wojnie światowej przejmował zabytki polskiej kultury zrabowane przed pierwszą wojną przez carską Rosję, a więc przejmował zabytki od rządu radzieckiego. Po wojnie zabytki zrabowane przez Niemców, między innymi słynne wawelskie Arlasy. Stoję w tej chwili przed bardzo starym i ładnym nagrobkiem Józefa Masnego, zmarłego w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym, i jego żony Wiktorii z Białków, która zmarła w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym. Otóż y, oboje z tych Wadowiczan byli rodzicami generała Karola Masnego, jednego ze znanych Wadowiczan, legionisty, uczestnika walk w pierwszej wojnie światowej. W latach międzywojennych pełnił wiele wysokich funkcji w Wojsku Polskim. W czasie wojny emigrował i zmarł na emigracji. Bliższe szczegóły dotyczące generała Masnego mogą Państwo znaleźć w Polskim Słowniku Biograficznym, o którym już wspominałem, oraz w książce Generałowie Rzeczypospolitej Niepodległej.